Load and make ready.
Stanach, to kurwa był jakimś tam wysoko postawionym, kurwa, no nie pamiętam kim, ale wysoko w całym rządzie i do Afganistanu to wysyłał broń specjalnie, żeby Rusów jebać.
Proszę o spokój.
To wysyłał im kurwa te węgorze i tak dalej.
Shooter, are you ready? Stand by.
Nazwisko to na fakt, wiesz, miał autentyczną historię jakieś
If you are finished, unload.
Nadal.
Show clear.
Nagrane.
If clear, hammer down holster. Twój czas 19:13. Widziałeś tutaj na dole środkowa tarcza?
No widzę, ale zobaczymy, nie przecięło chyba.
Kurwa.
Chyba nie.
Scoring. Double alpha. Alpha miss. I double Charlie.
Ano. Ano.
Niestety. Double alpha. Alpha Charlie. I Charlie Delta.
Tu będzie dobrze. Ale nie. Kurwa mać. Alfa Delta, Charlie.
Alpha Delta.
Charlie Delta.
Charlie Delta.
Alfa Delta.
Charlie Delta.
To nie jest moje. No nie jest moje, ja 6 strzałów dałem tu.
Sorry, to nie było. Nie, nie.
Ja nie dałem tutaj 6 strzałów.
Nie, nie, to nie było zaklejone. Tutaj było tu albo tu trafione.
Tu była dziura.
Tu była dziura, także to jest absolutnie twoje, ta dziura, no niestety.
No to dawaj, jak jest, ale ja kurwa 6 strzałów tu dawałem.
Alfa, Alfa Delta.
Dobrze.